Sha, spam
Yeah!
spam dam dam, spam dam dam dam, spam dam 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 dam.
Hear that? Watch a lion.
Hej, hej, hej! Witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem Marvolo, a to jest kolejny mój odcinek informacyjny. E, Słuchajcie, e, co się pozmieniało, co będzie, co było. E, Otóż tak, na początku chcę oczywiście przywitać wszystkich moich nowych widzów. Jest was już e, prawie czterystu trzydziestu, a więc już jest dosyć, dosyć sporo. E, Słuchajcie, co dzisiaj? Co dzisiaj, o czym wam chciałbym powiedzieć? Mianowicie chciałbym powiedzieć o tym, że no jak widzicie, zmieniło się, zmienił się nieco baner na moim kanale. No i dwie serie, które obecnie rozwijamy, no to na pewno Empire Total War o, na wojennej ścieżce, ścieżce, dodatek, jak i End War, Tom Clancy's End War. Bardzo mnie cieszy to, że ta seria, mimo tego, że ta gra nie jest najnowsza, cieszy się dosyć fajnym zainteresowaniem na moim kanale. No i co dalej, co dalej? Mm, otóż tak, otóż tak, może przejdźmy sobie do sprawy tej najważniejszej, dla której się właśnie tutaj widzimy. Mianowicie, mm, mianowicie w najbliższy weekend, właściwie w piątek, sobotę i w niedzielę, w Katowicach w Spodku odbędzie się Intel Extreme Masters. Mianowicie światowe finały mm, w grach komputerowych. Bardzo fajna gratka dla wszystkich fanów e-sportu. Tutaj tą stronkę wrzucę Wam. To jest stronka oczywiście Spodku dotycząca właśnie tego wydarzenia. Tutaj znajdziecie wszystkie, wszystkie potrzebne Wam informacje do tego, kiedy odbywa się impreza, ile trwa, czy coś kosztuje. Mianowicie już Wam mówię, że ta impreza nic nie kosztuje, jest darmowa. A gry, z jakich tam będą toczyć się zawody, no to jest to oczywiście League of Legends, StarCraft dwa Heart of the Swarm oraz Counter-Strike Global Offensive. Ja tam głównie jadę z powodu StarCrafta dwa, nie będę tego ukrywał. No i może też troszkę z powodu Counter-Strike'a. Z tego co wiem, będzie tam także dosyć sporo, dosyć sporo youtuberów, mniej lub bardziej znanych. No i postanowiłem, że ja także się tam będę pojawiał. Kiedy tam będę? Na pewno będę w piątek po południu oraz wieczorem. W sobotę także się postaram być. Znaczy cały czas pracuję, jedynie wolną mam niedzielę, ale tam mam troszkę spraw prywatnych do pozałatwiania. Ale zawsze po pracy wpadnę na pewno do Spodka Mm, no i, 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 i. A, no i w niedzielę zobaczę, czy będę. Nie wiem, czy w ogóle będę w niedzielę. Na pewno będę w piątek i na pewno będę w sobotę. Ym, no jeśli chodzi o, powracając do tematu mojego kanału, no to oczywiście zachęcam Was wszystkich do y, polubienia na Facebooku mojego fanpage'a. Y, tutaj macie, mm, ja tutaj udostępniam na bieżąco wszystkie informacje dotyczące, y, dotyczące mojego kanału, wszystkich filmów, które są udostępniane y, dla Was. Dzięki temu właśnie mm, nie będziecie, nie, nic, nic Was nie ominie, będziecie cały czas informowani na bieżąco, yy, kiedy tylko coś będzie nowego na kanale. Mm. No i co jeszcze? Co jeszcze, co jeszcze, co jeszcze? E, seria Test Driver Unlimited zostaje wstrzymana. Mm, to na pewno. No i no i no i myślę, że w najbliższym czasie możecie się spodziewać jakiegoś vloga, ponieważ dawno vlogów nie robiłem. Troszkę się stęskniłem za nimi. No i myślę sobie, że y, wypadałoby coś w końcu zrobić. No i myślę, że y, w najbliższym czasie coś może pojawi. Mm, jak na razie kanał, y, to co się dzieje na moim kanale, jest dla mnie jak najbardziej zadowalające. Ym, mogło być lepiej, oczywiście mogło być też gorzej. Ym, jest tak jak jest, jest dobrze. Nie ukrywajmy tego. Ym, no i myślę, że w najbliższym czasie będę chciał Wam także pokazać kilka y, nowych gier darmowych, ponieważ obecnie mm, gram sobie troszkę prywatnie w gry darmówki. Znalazłem kilka fajnych tytułów, no i będę chciał je Wam pokazać. Oczywiście jeśli, ym, jeśli problemy techniczne na to pozwolą. Ym, znaczy jeśli nie wystąpią problemy techniczne. Wiadomo, o co chodzi. Ym, Okej, no dobra, to by było chyba na tyle. Ym, a więc dla tych, którzy będą w Katowicach w ten weekend, no to do zobaczyska. Ym, a dla wszystkich pozostałych do następnego razu. Yy, widzimy się już od razu, znaczy widzimy się, bardziej się słyszymy niż widzimy. Ym, już przy następnym moim y, gameplayu, let's playu. Okej, dobra, no cóż, ja się z wami żegnam, życzę wam miłego dnia. Na razie, cześć, czołem. Ciao, do następnego.